Cześć, witam Was serdecznie, retroSZPUNTA Wam się kłania. W połowie sierpnia tego roku, notabene mija już generalnie parę miesięcy, grupa studentów czeskiego Uniwersytetu Zachodnioczeskiego w Pilznie wypuściła e, minigrę, która jest obecnie dostępna w serwisie itch kropka i o, celem oczywiście zaliczenia mm, przedmiotu z projektowania gier pod tytułem Need for Beer. No już na pierwszy rzut oka można mieć skojarzenia z kultową grę Need for Speed. Ja przyznam się szczerze, była to jedna z moich pierwszych gier w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, którą uruchomiłem na swoim, e, ówczesnym pececie. Pierwsza to była oczywiście niezapomniana kultowa gra Duke Nukem trzy D. I powiem uczciwie, e, pierwsze skojarzenie mm, mogło sądzić, że będziemy mieli do czynienia z jakąś grą wyścigową, bo warto wspomnieć, że w tej grze Need for Beer faktycznie będziemy uciekać przed policją. Będziemy poruszać się samochodem i to nie byle jakim, zaraz powiem jakim. Natomiast pozostałe skojarzenia, no niestety są już mocno chybione. Jest to, tak jak wspomniałem, minigra. No i podróżować będziemy kultowym samochodem czeskiej produkcji Skodą Favorit, która była produkowana w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Z racji tego, że mieszkam w Cieszynie, czyli w mieście przygranicznym, przedzielonym rzeką Olzą na dwie części, z czego oczywiście pierwsza, czy też jedna część leży po polskiej stronie, druga po czeskiej. No więc z racji tego w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych wielu moich znajomych sąsiadów posiadało czeskie samochody, poczynając od tak zwanej M B-czki, czyli Skody sto, następnie sto pięć, sto dwadzieścia, notabene my w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych posiadaliśmy <laughs> na stanie Skodę sto dwadzieścia L. No i dużo w późniejszym czasie znajomych przerzuciło się na Skodę Favorit, a biorąc pod uwagę, że Cieszyn jest miastem przygranicznym i po dzień dzisiejszy bardzo atrakcyjny, zwłaszcza dla Czechów i Słowaków, jest odbywający się dwa razy w tygodniu targ, targ, który odbywa się w środę i w sobotę, no to w latach dziewięćdziesiątych nasze miasto, czy też targowisko odwiedzało naprawdę bardzo, bardzo dużo Czechów. No, licząc dobrze, były to dziesiątki tysięcy osób. No i tych Skod w te dwa dni w tygodniu zjeżdżało się do Cieszyna całe mnóstwo. No oczywiście w tamtych czasach brylowały, były modne wśród naszych południowych sąsiadów wyroby wiklinowe, no i oczywiście te drzwi harmonikowe. Nie wiedzieć czemu oni to kupowali, można powiedzieć, tonami.
E, e, a czemu mówię akurat o Skodzie Favorit? Bo właśnie tym samochodem będziemy się poruszali w, w owej grze. No i tak jak było w przypadku gry Need for Speed, mogliśmy używać dopałki w postaci jakiegoś tam nitro. Natomiast w tej grze też jest dopałka, ale troszeczkę inna. <laughs> Zaraz Wam pokrótce pokażę. Natomiast jeśli chodzi o tą grę, o samą fabułę, no to jesteśmy takim typowym czeskim Bedrichem, a właściwie postać ma na imię Bedrich, która produkuje na własny użytek oczywiście w zakamarkach swojego domu piwo. No i z racji tego, że mamy tego piwa pod dostatkiem, no to zdarza się naszemu bohaterowi jeździć po pijaku. Oczywiście absolutnie nie pochwalam jazdy po alkoholu. Natomiast widać, że gra jest zrobiona przez studentów z przymrużeniem oka. No i, i, i któregoś tam pięknego sobotniego dnia, gdy Bedrich sobie siedzi przy swoim ulubionej Commodore sześćdziesiąt cztery, popija sobie piwka, dzwonią koledzy z prośbą, czy by po prostu nie przywiózł im e, paru butelek piwa, bo mają imprezę pod lasem, rozłożyli namioty, no i niestety brakło im tego złocistego trunku. No Bedrich początkowo oczywiście się wzmaga, bo wie, że gdy tylko opuści mury swojego domu i wsiądzie e, za kółka, czy też za kierownicę swojego samochodu, no to zostanie namierzony od razu przez radar policyjny, no i oczywiście trafi do paki. No ale wiadomo, koledzy są troszeczkę podchmieleni, onieśmieleni, no więc zachęcają go mimo wszystko, żeby przyjechał przy okazji. Będzie mógł wziąć udział w rewelacyjnej imprezie. No więc Bedrich, jak to Bedrich, <laughs> odkłada butelkę piwa, udaje się do garażu, wsiada za stery Skody e, Favorit, no i jedzie kolegom na spotkanie. Zaczynajmy w takim razie tą naszą przygodę.
To one oh three point seven The Hawk. It's currently sixty-two degrees, partly cloudy.
No i tak, jesteśmy po krótkim intrze, mamy tutaj krótki wstępniak, oczywiście nasz Bedřich jak typowy Czech, czy też przystało na naszego południowego sąsiada w długich włosach z okularami, oczywiście na zdjęciu Skoda Favorit, kultowe wręcz auto lat dziewięćdziesiątych naszych sąsiadów. No i mamy tutaj krótkie menu, oczywiście start, e, informacje o tym, w jaki sposób możemy sterować naszym wehikułem, czyli W A S D, bądź też klawisze strzałkowe, spacja, no i informacje oczywiście o lusterku, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle, czyli jeśli będzie się zbliżała do nas policja, to będziemy musieli do, do, użyć oczywiście dopałki. Zaraz Wam pokażę jakiej. Możecie się zresztą po tytule gry, gry, em, domyśleć. Mamy tutaj informacje oczywiście o studentach, o osobach, które przyczyniły się do powstania tej mini gry. No to co, możemy, myślę, zacząć naszą jazdę. No i tak, mamy tutaj naszego Bedricha <laughs> w długich włosach. Mamy tutaj oczywiście po prawej stronie skrzynkę z piwami. No i mamy poniżej pasek. Pasek. Jeśli oczywiście, e, będzie nas doganiać policja, wtedy możemy wyciągnąć jedną butelkę piwa, no i oczywiście dzięki temu dostaniemy takiego wielkiego powera. Gra może nie jest zbyt trudna, natomiast może być momentami monotonna, bo tu oprócz typowo takich zakrętów prawo, lewo i... O właśnie, jest policja, przepraszam, musimy wypić butelkę piwa, wtedy odskakujemy policji. No to mijamy samochody. Samochody praktycznie niczym innym się nie różnią. No może dlatego, że jak człowiek wypije piwko, to dla niego jest wszystko jedno. <laughs> Wszystkie samochody mogą być takie same. Ma to też może przełożenie na imprezach różnego rodzaju. Wiecie, jak jest człowiek pod wpływem alkoholu, to no, w taki sposób oczywiście to nie dojedziemy. <laughs> Zaraz trzeba dopałkę użyć. Będąc na imprezach, czasami jest tak, że wszystkie dziewczyny nam się podobają, nie? No ale potem jest niestety rozczarowanie nad ranem, bo wtedy okazuje się, <laughs> że wcale ten świat nie jest taki idealny. Musimy uważać oczywiście na mm, samochody, które pojawiają się na drodze. No rzecz jasna, trzeba je wymijać, czy też wyprzedzać.
Co wbrew pozorom nie jest takie proste, jak się oczywiście komentuje. Trzeba też uważać, żeby nie zjechać z drogi, bo każde takie uderzenie czy zjazd z ulicy powoduje, że redukuje nam się prędkość praktycznie do zera, no i znowu musimy użyć tej dopałki w postaci butelki piwa. Tylko trzeba uważać, bo oczywiście za każdym razem jak używamy, czy też wypijamy butelkę, no to zwróćcie uwagę, że <laughs> ta ilość, ilość piw w tej skrzynce po prostu się zmniejsza. No i co jest ciekawego, to dodaje właściwie smaczku tej grze, że wraz ze wzrostem oczywiście spożywanego alkoholu, no to jest właściwie naturalna sprawa, obraz w grze nam się nieco rozmywa, no i przez to utrudnia nam niewątpliwie sterowanie. No jest to rzecz oczywista, prawda? Spróbujmy sobie tutaj użyć dopałki. Nasz Bedrich za chwilę będzie, kurczę, <laughs> nie w stanie kierować Skodą Favorit. No może by trzeba było troszeczkę się skoncentrować. Spróbujmy, może się uda. No oczywiście im dalej w las, tym oczywiście muzyczka przyspiesza. To tylko odzwierciedla fakt, że zbliżamy się powolutku do mety. No ja tutaj zjechałem teraz na pobocze, ale mi się udało. No teraz już mi się niestety nie udało. No zostały mi cztery butelki piwa. Nie wiem, czy... Spróbujmy wziąć dopałkę. Nie wiem, czy się uda dojechać. Natomiast warte podkreślenia jest to, że są tutaj oczywiście, no widzicie, jaki obraz już jest rozmyty? Piwo robi swoje. Natomiast chciałem Wam powiedzieć, że są tutaj możliwe dwa zakończenia gry. Pierwsze to oczywiście takie, że dojedziemy i dostarczymy piwa kolegom. Tak też się teraz udało. Zostały bodajże trzy butelki piwa w aucie. No i będziemy mogli oczywiście biwakować ze zna-, z naszymi znajomymi, pić piwko, oczywiście imprezować, śpiewać. Natomiast jest drugie też zakończenie, które będę Wam chciał pokazać. No oczywiście, jak się możecie domyśleć, takie, że po prostu nie dane nam będzie dojechać <laughs> na czas. No i to spróbujmy sobie w takim razie teraz zrobić. No i trafiamy oczywiście do więzienia, jak żeby inaczej. No więc tak, jest tutaj za nami oczywiście policja, dwa radiowozy. Spróbujmy, spróbujmy, że tak powiem, zjechać na pobocze. Zapomniałem wspomnieć, że auta nie da się rozwalić. Natomiast zrobię wszystko, żeby oczywiście dać się złapać. Tak też się stało i zobaczcie sobie takie krótkie intro.
No i tak wygląda drugie zakończenie. Czy jest to gra na jakieś posiadówy, na jakieś długie wieczory? No myślę, że nie, jest to taka bardziej mini gra. Można to traktować jako ciekawostkę. Można sobie spróbować raz, drugi, trzeci raz. No i to tyle. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.